Jak zbudować betonowy domek w poszukiwaniu optymalnego materiału do budowy podmiejskiego domku jest nieuniknione. Naprawa podłogi w mieszkaniu, kompletna i częściowa wymiana podłogi. Instrukcje dotyczące naprawy podłogi. Kiedy mieszkanie ma brzydką, zużytą podłogę, to całe wrażenie dobrej naprawy lub jak wybrać poliwęglanów w prawo. Aktywny rozwój technologii pozwala dziś stworzyć unikalną konstrukcję. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Najbardziej oryginalnym rozwiązaniem do tworzenia niepowtórzonej atmosfery w Twoim domu jest Rolsors na plastikowych oknach. Prostota i niezawodność działają jako główne cechy. Różnorodne projektowanie i wzór na płótnie napełni Twój dom komfortem. Ten rodzaj zasłon jest odpowiedni zarówno do domu, jak i biura. Dobrze pasuje do detali dekoracyjnych, takich jak zasłony i lambrekwiny. Uniwersalna opcja ukrycia się przed irytującym światłem słonecznym. Mechanizm jest dość prosty. Rolsors na plastikowych oknach składają się z wału, który jest ukryty w pudełku i płótna, który jest rany na tym wale. Struktura mechanizmu zapobiega zmiażdżeniu tkaniny z powodu drewna w postaci lin, które są przymocowane po obu stronach tkaniny. Obrót wału jest dostarczany przez kasetę, łańcuch lub mechanizm sprężyny. Zarządzanie jest bardzo proste. Nawet dziecko będzie w stanie kontrolować pracę. Pozwala to niezależnie wybrać poziom, do którego okno zostanie zamknięte. Struktura pozwala zamontować pudełko z wałem na suficie, na oknie lub na każdym szkle osobno. Doskonały wzajemny dodatek do piękna i funkcjonalności. Płótno ma właściwość odporności na światło, która chroni Twoje oczy przed jasnym światłem słonecznym. Tkanina jest wyspecjalizowana, wpływa na rozkład światła słonecznego. Każdy może stworzyć oświetlenie, które jest dla niego idealne. Płótno jest bardzo odporne na zanieczyszczenie i nie wypala się. Pozwala to na długi czas zachowanie pięknego wyglądu okien. Współczesne firmy oferują ogromny wybór schematów kolorów i struktur zasłon wałkowych. Dla każdego wnętrza jest dokładnie, co dodać wyłączności i luksusu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.